Hejeczka, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj spędzimy sobie takie zwykłe dwa dni z mojej codzienności, w których chciałam powiedzieć, że niewiele będzie się działo, ale na pewno coś będzie się działo, żeby nie było nudno. Ale to po prostu będzie taka moja codzienna codzienność, najzwyklejsza, nic takiego wow. Bo mam taki spokojny ten tydzień, ogólnie ostatnio, i bardzo się z tego cieszę, bo zbliża mi się okres, więc jak najwięcej takich spokojnych dni przed i w trakcie okresu, jak zawsze mile widziane. I dzisiaj w sumie mam tylko dwa plany, dwa priorytety może bardziej powiem. I pierwszy z nich to idziemy na siłownię, ale nie wiem, czy będę robić trening siłowy, czy może sobie zrobię jakieś takie dłuższe, spokojniejsze cardio, bo już dzisiaj tak dwa razy miałam taki mocny spadek energii, a mamy dopiero dziesiątą. I mam takie wahania, że raz mam takie, dobra, wydaje mi się, że jestem w stanie zrobić siłowy trening, pomachać tymi ciężarami, by za chwilę mieć znowu spadek i mieć takie, mm, no może ciężary to jednak dzisiaj za dużo, więc to u mnie tak się mm, waha, ale chcę się poruszać, mam mimo wszystko, czuję taką, wiecie, potrzebę wykonania jakiegoś ruchu, ale nie wiem, czy koniecznie jak pójdę na tą siłownię, to zrobię trening siłowy, może być tak, że zrobię sobie dłuższe cardio, więc jeszcze nie wiem, ale ogółem po prostu jakiś trening chcę dzisiaj zrobić. A druga rzecz to zmontować podcast, bo chciałabym sobie go zmontować, już wstawić, żeby przez weekend mieć trochę taki święty spokój od tego, żebym nie musiała na siłę szukać czasu, by zmontować ten podcast, bo jutro, jutro jest trochę ciekawiej, bo jutrzejszy dzień też sobie spędzimy razem. I boję się, że jutro mogę nie mieć czasu, by zmontować ten podcast, ale jeszcze Wam nie zdradzam, co jutro będzie się dziać, do tego przejdziemy jutro, ale dzisiaj no to głównie mam właśnie te dwa priorytety, to są takie plany, które muszę wykonać. W ogóle kupiłam sobie ostatnio taki fajny plecak, bo ten mój plecak taki bardziej wyjściowy, wiecie pewnie, który ten taki czarny, on się zepsuł już dość dawno, on się zepsuł początkiem tego roku jakoś, w marcu albo w lutym. Nie miałam żadnego innego plecaka. Zamówiłam jakiś, ale on okazał się ciulowy i musiałam go zwrócić. <laughs> I teraz zamówiłam ten z Paso.
Powiem Wam, że one są super. Ja kiedyś miałam taki do szkoły. Właśnie on wygląda typowo szkolnie i na początku miałam trochę takie blokady, żeby go nosić na co dzień. Ale jakby ciul, mój kręgosłup ważniejszy. Ja Wam powiem, że od noszenia torby na ramieniu ciężkiej cały czas mnie tak potem wszystko boli, że no już w pewnym momencie właśnie to przekonało mnie do tego, że muszę jak najszybciej kupić jakiś plecak i skończyć z tym noszeniem tej torby, bo Jezus Maria, masakra. Jeszcze w szczególności teraz w lato kolejną masakrą do tego jest to, że ja jak noszę tą torbę, to mam często odkryte ramię, no bo już nie, nie, no, nie noszę kurtek ani bluz. I ja dosłownie mam tutaj na ramieniu siniaki po tej torbie, jakby mnie ktoś pobił lub nie wiadomo co mi zrobił, więc no. Kupiłam sobie taki plecaczek i chciałam się po prostu pochwalić i Wam polecić, że jeśli szukacie jakiegoś fajnego plecaka, to ten. Skończyłam trening i w ogóle nic tak nie wchodzi po treningu jak lody. Ale wzięłam jakieś takie niedobre. Nie było tych, na które miałam ochotę, to był chyba znak, że miałam nie brać, ale jednocześnie miałam taką ochotę na lody. Nie są najgorsze, ale szału to to nie robi. Lód był tak niedobry. Im więcej go jadłam, to miałam wrażenie, że on jest bardziej niedobry i nie rozumiem czemu, bo to był dubajski lód. I wiedziałam, że to nie jest czekolada dubajska, bo u nich jadam czekoladę dubajską, myślałam, że ona wygląda inaczej. To był dubajski lód. Więc założyłam, że to będzie lód pistacjowy. Jeszcze mam taki, wiecie, zielony kolor. I Jezu, nawet nie wiem, jak to opisać, jak to smakowało. Jakbyście połączyli jakieś orzechy, arachidowe na pewno, bo też były tam kawałki orzechów arachidowych, z cytryną. Taki dziwny posmak i im dłużej to jadłam, tym bardziej mi to nie smakowało i w pewnym momencie miałam nawet takie uczucie, jakby mieli ten taki skwaszony jogurt. Tak jakby te lody się im skwasiły. Ale też, kurczę, jednocześnie wątpię, żeby one były zepsute, bo oni tam mają duży ruch, więc te lody nie mogą leżeć zbyt długo. A ja też, wiecie, nie brałam jakichś takich resztek, bo ja mam zasadę, że nigdy nie biorę lodów z resztek, bo wtedy dają bardzo mało. Um, one były tak w połowie wzięte, więc kurczę, nie wiem, ale dziwne strasznie takie. Niedobre. Nie dojadłam ich, bo ostatecznie wyrzuciłam połowę tego loda. Wróciłam już do domu i przygotowałam sobie taką przekąskę z pomidorami i z buratą. Powiem wam, że burata od jakiegoś czasu mnie prześladuje, a to danie prześladowało mnie na TikToku.
Mm, więc postanowiłam, że sobie je spróbuję. Udało mi się znaleźć burratę w Netto, chociaż ona wygląda trochę inaczej niż ta, którą ja zazwyczaj, e, zazwyczaj się spotykałam. Ta wydaje się być twardsza. Mam nadzieję, że ten środek mimo wszystko będzie taki fajny, płynny. Jak nie, to się trochę zawiodę, ale przynajmniej będę wiedzieć, żeby nie kupować burraty w Netto, tylko w Biedronce, bo w Biedronce jest fajna burrata i z Lidla też jest spoko. Ale w Biedronkach zauważyłam, że nie w każdej Biedronce dodali do oferty, tylko w niektórych. Zjadłam to pomidory z tą burratą, niestety stało się to, czego się obawiałam, czyli ta burrata była taka twarda, nie była taka fajna, rozlewająca się mięciusia, więc burraty z Netto nie polecam. Ta z Biedronki jest fajna, bo już ją testowałam, z Lidla też spoko. Więc no, będę musiała następnym razem tam kupować. Ogółem jakoś to danie mnie nie zachwyciło. Może też dlatego, że czegoś mi tam brakowało. Ja powiem Wam, że mnie zmuliło. Ale to po prostu po treningu. Ja często mam tak, że po treningu, po siłowni, to mnie tak muli strasznie. Po prostu ta energia na tą siłownię poszła. W ogóle na siłowni e, zrobiłam ten trening siłowy w końcu, ale wzięłam sobie mniejsze bądź takie ciężary jak brałam, nie szłam w górę oraz zrobiłam sobie dwa powtórzenia, znaczy dwie serie, a nie trzy serie, więc o jedną serię mniej w każdym ćwiczeniu. I ogółem był spoko ten trening, nawet fajny, też mało ludzi było na siłowni, więc spoko. A teraz lecę sobie zrobić, pójdę sobie zrobić taką piętnasto-dwudziestominutową drzemkę. Zmontowałam, powiem Wam tak nieskromnie, zarąbisty podcast, mega mi się on podoba. Zrobiłam podcast o manifestacji, bo ostatnio ten temat jest u mnie taki chodliwy, chyba tak to się mówi, po prostu jest go u mnie dużo, jest on na co dzień. Jestem mega zakręcona w ten temat, więc no podcast musiał się o tym pojawić i mega on mi się podoba. Oraz przy okazji stworzyłam ofertę mojego nowego produktu. W międzyczasie jak czekałam, aż mi się te filmy pobiorą i tak dalej, to stworzyłam tą ofertę, bo już miałam w sumie wszystko gotowe, wszystkie pliki i tak dalej przygotowane, tylko nie miałam stworzonej oferty i teraz ją sobie też to stworzyłam, więc tak naprawdę teraz tylko wyczekuję premiery, która prawdopodobnie będzie za dwa tygodnie i no już się nie mogę doczekać. A w tym podcaście, jest to podcast Zmanifestuj to, czego pragniesz, to w tym odcinku w opisie znajdziecie niespodziankę, więc jeśli jesteście zainteresowani, to Was do niego odsyłam. Ja już się umyłam, w ogóle przypomniałam sobie dość niedawno, bo jakieś półtorej godziny temu, dlatego zaczęłam robić moją wieczorną rutynę. Przypomniałam sobie, że ja jutro muszę wstać o czwartej rano, więc wypadałoby iść wcześniej spać, bo Jutro idziemy rano do pracy, a mam tą zmianę na szóstą, więc około czwartej mamy pobudkę, więc wypadałoby iść wcześniej spać, tak więc szybko zrobiłam sobie kolację. W ogóle nie wiem czemu, ale ostatnio mam taką ochotę na tosty, że jadłabym je ciągle. Zrobiłam sobie dwa, ale potem zrobiłam sobie jeszcze jednego, bo dalej czułam na nie ochotę. Później zrobiłam sobie journaling, teraz się ogarnęłam. Mamy chyba godzinę dwudziestą trzydzieści, więc tak idealnie, żeby iść spać. Pewnie zasnę około dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści. No i w sumie na dzisiaj dzień ten jest skończony i powiem Wam, że mega doceniam ten taki spokojny dzień, bo wykonałam sobie te moje dwa priorytety i nie miałam ochoty robić nic więcej, więc nic więcej nie robiłam. Pisałam z koleżanką, e, oglądałam filmiki na YouTubie jakieś związane z jakimiś grami, które mnie interesują, na przykład Disa oglądałam jak gra. Disowskiego mam na myśli, bo to są dwaj różni youtuberzy. E, oglądałam sobie Książula, jakoś ostatnio mi wróciła faza na niego. Jest też tak przyjemnie i powiem Wam, że no doceniam takie dni, w szczególności jak teraz byłam po egzaminach te dwa tygodnie. Znaczy już wiadomo, egzaminy to już dwa tygodnie temu były, ale no przez dwa tygodnie miałam ten taki tydzień egzaminacyjny i wtedy totalnie brakowało mi odpoczynku, więc teraz jak mogłam sobie cały dzień siedzieć i nic nie robić, musiałam tylko pójść na siłownię i zmontować podcast, to mega mi się to spodobało, więc jestem bardzo zadowolona z tego dnia, mimo że on był taki spokojny, po prostu sobie odpoczęłam, nabrałam energii. Jutro za to zapowiada się może nie tyle, co bardziej pracowity dzień, ale będzie to długi dzień, no bo wstaję około czwartej rano, a spać pójdę i to jak dobrze pójdzie dopiero około północy, więc naprawdę długi dzień się jutro zapowiada. Ale jeszcze Wam nie zdradzam dokładnie co i jak. Jutro poznacie plany na jutrzejszy dzień. A ja teraz lecę spanko i widzimy się o czwartej rano. Hejeczka, witam Was kolejnego dnia. Ja już jestem w pracy, mamy około godziny szóstej rano. Powiem Wam, że nie mogłam w ogóle zasnąć w nocy. Poszłam spać dopiero o pierwszej w nocy. Kręciłam się cały czas w łóżku, nawet sobie zrobiłam kakałko, bo kakałko, wiecie, na ciepło usypia. I jakoś dopiero po tym kakałku rzeczywiście udało mi się zasnąć, ale się wierciłam w tym łóżku już taka poirytowana, spać nie mogłam. Tak więc położyłam się tak, żeby spać idealnie tyle godzin, ile powinnam. Ostatecznie przespałam trzy i pół albo trzy, no trzy i pół godziny, coś takiego, więc super.
Great job. E, ciekawa jestem, jak ja dzisiejszy dzień przetrzymam, pewnie na kilku kawach. Mam nadzieję, że nie będzie mi potrzebne więcej niż dwie kawy, bo ja na co dzień piję jedną i nie chciałabym nagle mojego organizmu zaskoczyć tak ogromną dawką kofeiny, więc mam nadzieję, że dwie kawy utrzymają mnie przy życiu. Tak, dzisiejszy plan na dziś no to są praca, w której już jestem. Później e, jadę do babci. Nie wiem, czy od razu jak wrócę z pracy, czy trochę później, ale jadę do babci, bo muszę zająć się jej szczeniaczkiem, bo ona ma kilkudniowego szczeniaka, znaczy nie kilkudniowego szczeniaka, tylko od kilku dni ma w domu szczeniaka, bo na początku on, wiecie, był z mamą. No i przy okazji jeszcze z takich rzeczy, które chciałabym dzisiaj zrobić, to zmontować content oraz zrobić sobie taki mój wieczór filmowy. Chciałabym obejrzeć pewien film, <laughs> który stał się ostatnio popularny i który mnie prześladuje na TikToku i na Instagramie oraz koleżanka mnie nim prześladuje, więc chciałabym go dzisiaj obejrzeć, bo wiem, że mi żyć nie dadzą. Też mnie w ogóle zaciekawił, więc w sumie takie plany są na dziś. Czyli mamy głównie cztery plany, które chciałabym dzisiaj wykonać. No i najważniejsze, wiadomo, jest praca, no i pojazd, przyjazd do tej babci i opieka nad tym psem. No i teraz biorę się do pracy, pewnie się do Was odezwę dopiero jak wrócę do domu. Wróciłam już do domu i korzystam z tego, że wróciłam mega szybko, bo w ogóle naprawdę bardzo szybko się ze wszystkim wyrobiłam. Już w sumie godzinę przed, można powiedzieć, moim wyjściem mogłabym praktycznie wyjść, bo już wszystko było tak praktycznie na styk gotowe. Więc szybko się wyrobiłam, szybciej sobie wróciłam do domu. Tak więc zrobię sobie teraz y, drzemkę taką trzydziestominutową, bo nie umówiłam się z babcią na żadną konkretną godzinę, więc wolę nie ryzykować, że jak później się na przykład położę, to że na przykład na zadzwoni, a ja się mogę nie obudzić, więc lecę na taką trzydziestominutową drzemkę. Jedziemy w końcu do tej mojej babci. Powiem Wam, że myślałam, że się tego nie doczekam. Się kręciłam po domu, bo nie wiedziałam, co zrobić, bo wiedziałam, że jak zacznę coś robić, to akurat zadzwonią. I w końcu siadłam i uznałam, dobra, włączę sobie serial. Włączyłam serial, nie minęło pięć minut, akurat zadzwonili. No po prostu tak jest zawsze, że jak na coś czekamy, zaczynamy to robić, to to akurat się dzieje. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak to zazwyczaj wygląda. Ale w końcu jedziemy lepiej późno niż wcale, bo jedziemy trochę później niż myślałam, że będę. Co mnie będziesz gryźć? Buzi chcę ci dać, no. Ciapciok. No nie gryź mnie, kulko. Przebrzydła mała. No co, krakersik?
Kochanie jest, tylko gryzie. Będziecie teraz ze mną mieli spam tego małego słodziaka, który się tutaj bawi. I który już próbował mnie pogryźć całą, łącznie z pogryzieniem po twarzy i trzy razy mnie obszczekał. Więc będziemy się teraz właśnie tym krakersikiem zajmować. O, to jest krakers, który wziął ze sobą zabaweczkę. Ta, dobra, już byś mnie chciał gryźć po twarzy. Ja przy okazji wzięłam sobie laptop oraz moje zeszyty, więc w jakichś chwilach przerwy, bo on jeszcze dużo śpi, coś co tam popracuję, zmontuję mój content na następny tydzień, bo chciałabym to też dzisiaj zrobić. No i ogółem mamy taki spokojny wieczór, gdzieś tam bliżej wieczoru, może jak zrobić trochę ciemniej, tak około dwudziestej. Obejrzę sobie film, zrobię sobie taki wieczór filmowy. On już prawdopodobnie będzie spał, babcia mi powiedziała, że on zasypia około dziewiętnastej, więc zrobimy sobie wieczór filmowy, jakieś słodkości może tu wynajdę i spędzimy miło czas. Ten mały diabeł jest okropny, powiem wam, że latałam z nim po ogrodzie przez godzinę. I to dosłownie <laughs> latałam, bo on co chwila uciekał, zmieniał kierunki. Jadł coś ciągle, trzy razy mnie pogryzł, obszczekał, obowarczał, bo mu nie dawałam jeść różnych rzeczy z pola. I w ogóle łaziłam z nim, żeby się załatwił i zrobił siku. Więc chwilę jeszcze z nim posiedziałam, ale widziałam, że znowu go ciągnie do zabawy, to mam takie, dobra, chodź, idziemy do domu. No tam <laughs> bezpieczniej mogę się z tą bawić. Przyszłam z nim do domu, poszłam umyć ręce, nie minęły dwie minuty i wziął i się zesrał w domu. Jaki on jest nieznośny i niemiły, to jest masakra. Uparty ewidentnie, nie chciał się zesrać na polu. On to zrobił specjalnie, ja, no, ja w to wierzę. Teraz leży koło mnie, <laughs> próbuję go trochę wyciszyć i uspokoić, żeby poszedł spać, ale jak na razie po prostu gryzie moją rękę. Albo poduszkę, w sumie nie wiem, co on tam gryzie. Poduszkę chyba gryziesz. No. Poduszkę gryzie. Mam nadzieję, że on zaraz pójdzie spać, bo on się tak rozbrychał na tym polu. Krakersik wstał. On jak wstał, to jest taki kochany, to mnie lizie, a nie gryzie. Idziemy z nim na polko, żeby zrobił siku. Taki jak krakersik jest teraz, to mógłby być cały czas. On jak jest taki zaspany, to jest takim aniołkiem kochanym. Prawda, krakersiku? Prawda, że jesteś słodziakiem, jak jesteś zaspany? Krakersik? Nie, mój słodziaczek.
Na chwilę spuściłam psa z oczu i wiecie co? Zaczął wpieprzać dżdżownicę. Już się rozbudził, już nie jest taki fajny, już znowu wstąpił w niego mały diabeł. Przyszedł teraz moment w końcu na ten mój wieczór filmowy i będę oglądać K-popowe Łowczynie Demonów. Powiem Wam, że ten film to mnie dosłownie prześladuje. Ja go mam wszędzie, na TikToku, na Instagramie oraz ostatnio zaczęły mi się same z siebie w proponowane włączać piosenki na Spotify z tego serialu. Więc dosłownie mnie on prześladuje. Jeszcze do tego moja koleżanka mnie nim prześladuje, bo bardzo chce, żebym obejrzała ten film. Tak więc teraz go sobie obejrzę i to będzie mój wieczór filmowy. Do tego mam tutaj trochę cukierków. Babcia mi zdradziła, gdzie ma schowane cukierki i powiedziała, że jak chcę, mogę je zjeść, więc uznałam, że sobie je przygotuję, ale nie wiem, czy będę jadła, bo po tym obiedzie, w sumie bardziej kolacji niż obiedzie, ogółem jestem jak na razie dość najedzona, więc nie wiem, czy ruszę więcej niż jednego lub dwa. Mój mały diabeł leży sobie tutaj ze mną. On sobie gryzie to swoje łóżko albo szmatkę. W końcu przestał gryźć mnie, więc mamy jakiś sukces. No i właśnie włączam i oglądamy. Powiem Wam, że te K-popowe Łowczynie Demonów to naprawdę super, chociaż powiem Wam, że tytuł nie przekonuje. Mnie też sam tytuł by nie przekonał, ale no Edith i moja koleżanka to mnie przekonały do oglądnięcia i powiem Wam, że nie żałuję i mogę ten film Wam polecić. Oceniam go tak osiem i pół na dziesięć. Nie mogę dać wyższej oceny, ponieważ pierwsze dwadzieścia minut, gdzie tam ciągle zmienia się ta kreska, tego można powiedzieć anime i te dziewczyny raz wyglądają tak normalnie, tak jak wyglądają cały czas, później mają jakieś takie dziwne miny, mnie to drażniło, bo odwykłam w sumie od anime, kiedyś oglądałam, ale jakoś tak odwykłam, ale później jak już praktycznie przez większość czasu to jest takie poważniejsze, czyli przez w sumie większość filmu trzeba tylko przeboleć ten początek, to mi się to spodobało. To jest to naprawdę fajny film, więc mogę Wam polecić. Super jest. Fajnie się na nim bawiłam. No i piosenki, to tam każda piosenka jest super. Może najmniej mi się podobała ta główna piosenka tych chłopów, Soda Cup, ale też była spoko, ona jest taka um, wpadająca w ucho, a reszta piosenek była po prostu z zajebistym tekstem, więc super super. Ja już się ogarnęłam i zbieram się spać, no bo jak wiecie, dzisiaj była pobudka o czwartej rano i ogółem jeszcze jak byłam z tym małym diabłem, to jeszcze czułam się taka w miarę energetyczna, też sobie wieczorem wypijam kawę, więc nie było tragedii. Ale teraz już czuję, że jestem zmęczona, tak więc idealnie, żeby położyć się spać, jest przed północą, więc jestem bardzo zadowolona, że udało mi się przed północą właśnie już wylądować w łóżku.
Bo jutro jednak też chciałabym wstać o w miarę normalnej godzinie, więc fajnie, że pójdę wcześniej tak w miarę normalnie spać. Mam nadzieję, że te dwa dni ze mną się Wam spodobały, takie spokojne, zwykłe dni. No i widzimy się w kolejnym vlogu. Bye bye!